W momencie, gdy ciało fizyczne zapada w ostatni sen, rozpoczyna się proces, którego większość z nas nie jest świadoma w codziennym życiu. Dusza, która przez całe życie była związana z ciałem, zaczyna odczuwać niezwykłą lekkość. To pierwszy znak transformacji, która nie jest ani bolesna, ani gwałtowna, jest to raczej płynne przejście, podobne do zasypiania, ale głębsze i bardziej fundamentalne. Według nauk duchowych, które zostały przekazane przez pokolenia, dusza nie opuszcza ciała w sposób nagły. Jest to proces subtelny i stopniowy. Najpierw pojawia się odczucie unoszenia się, jakby grawitacja przestała istnieć. Wielu z tych, którzy doświadczyli śmierci klinicznej i powrócili, opisuje to jako uczucie niezwykłej wolności od fizycznych ograniczeń. To, co widzi dusza w tych pierwszych momentach, jest niezwykle istotne. Początkowo percepcja pozostaje związana z fizycznym otoczeniem. Dusza widzi swoje ciało z zewnątrz, często z perspektywy sufitu lub górnego rogu pokoju. Jest to moment prawdziwego zrozumienia, że to, co uważaliśmy za ja, było jedynie tymczasowym mieszkaniem dla naszej prawdziwej istoty. Kolory, które dusza postrzega po opuszczeniu ciała, są często opisywane jako intensywniejsze niż cokolwiek, co można zobaczyć fizycznymi oczami. Barwy wydają się emanować wewnętrznym światłem, a przestrzeń wokół zyskuje głębie i wymiary, które są niedostrzegalne w zwykłym stanie świadomości. Wiele osób opisuje również widzenie subtelnej, srebrzystej nici, która łączy duszę z ciałem fizycznym. To słynna, srebrna nić, o której wspominają teksty ezoteryczne różnych kultur. Stefan, znany polski jasnowidz i badacz zjawisk paranormalnych, poświęcił znaczną część swojego życia na badanie tego, co dzieje się z duszą w momencie przejścia. Jego prace, choć wykonane w pierwszej połowie dwudziestego wieku, do dziś pozostają cennym źródłem wiedzy o tych najgłębszych tajemnicach ludzkiej egzystencji. Pierwsze emocje, których doświadcza dusza, często zaskakują swoją intensywnością. Nie są to jednak uczucia strachu czy niepokoju, jak moglibyśmy się spodziewać. Najczęściej pojawia się głębokie poczucie spokoju i ulgi, jakby ciężar ziemskiego życia został nagle zdjęty. To uczucie jest często porównywane do powrotu do domu po długiej i wyczerpującej podróży. W tych pierwszych chwilach dusza zachowuje pełną świadomość swojej tożsamości. Pamięta swoje życie, bliskich, doświadczenia. Jednak perspektywa zmienia się. To, co wcześniej wydawało się niezwykle ważne, teraz może wydawać się błahe, a aspekty życia, którym nie poświęcaliśmy uwagi, zyskują nowe znaczenie. Czas w tej rzeczywistości płynie inaczej. To, co w naszym wymiarze wydaje się być chwilą, tam może być doświadczane jako wieczność i odwrotnie. Dusza nie jest już ograniczona linearnością czasu. Może doświadczać wielu momentów jednocześnie, co prowadzi do głębszego zrozumienia wzorców i połączeń w życiu.
Co ciekawe, w tych pierwszych momentach po przejściu dusza często nie zdaje sobie sprawy, że opuściła ciało na zawsze. Istnieje pewien okres adaptacji, podczas którego świadomość powoli przyjmuje nową rzeczywistość. Jest to szczególnie widoczne w przypadkach nagłej śmierci, gdy dusza może początkowo odczuwać dezorientację. Zdolność do komunikacji zmienia się również drastycznie. Dusza odkrywa, że może porozumiewać się bez słów, poprzez czystą myśl i intencję. Jest to forma telepatii, która przekracza bariery języka i kultury. W tym stanie nie ma możliwości nieporozumień czy błędnej interpretacji. Komunikacja jest bezpośrednia i krystalicznie czysta. Ten pierwszy etap podróży duszy jest fundamentalny dla całego procesu przejścia. To tutaj rozpoczyna się prawdziwe zrozumienie natury naszego istnienia, które wykracza poza fizyczne ograniczenia i otwiera drzwi do głębszej rzeczywistości duchowej. W miarę jak dusza uwalnia się od fizycznych więzów ciała, zaczyna dostrzegać, że nie jest sama w tej podróży. Wokół łóżka, gdzie spoczywa opuszczone ciało, gromadzą się subtelne obecności, istoty światła, które przybywają, by asystować w procesie przejścia. Te duchowe byty nie są przypadkowymi obserwatorami. Przybywają z określonym celem i głębokim zrozumieniem tego, co się właśnie dokonuje. Duchowi przewodnicy, jak są często nazywani w tradycjach ezoterycznych, manifestują się jako formy świetliste, emanujące spokojem i mądrością. Ich energia nie jest obca duszy. Wręcz przeciwnie, wiele osób opisuje uczucie głębokiego rozpoznania, jakby spotykało dawno niewidzianych przyjaciół czy członków rodziny. Jest to spotkanie, które wykracza poza ziemskie pojęcie czasu. Dusze, które znały się przez wieki, ponownie jednoczą się w momencie przejścia. Intensywność światła tych istot jest godna uwagi. Nie jest to światło, które oślepia czy przytłacza, lecz takie, które przynosi ukojenie i poczucie bezpieczeństwa. Emanuje ono specyficzną częstotliwością, która pomaga duszy dostroić się do wyższych wymiarów istnienia. To światło ma właściwości transformujące. W jego obecności dusza zaczyna wibrować na wyższym poziomie, co ułatwia jej oddzielenie od gęstszych energii ziemskiego planu. Przewodnicy ci pełnią rolę opiekunów i nauczycieli. Ich zadaniem jest nie tylko pomoc duszy w bezpiecznym przejściu, ale również w zrozumieniu tego, co się właśnie dokonuje. Komunikują się oni telepatycznie, przekazując wiedzę i uspokojenie bez użycia słów. Ich obecność jest szczególnie istotna dla dusz, które odchodzą nagle lub w stanie nieprzygotowania. Zapewniają one stabilność i orientację w tym przełomowym doświadczeniu. Co istotne, przewodnicy ci nie są przypadkowi. Według wielu tradycji duchowych każda dusza ma przypisanych opiekunów, którzy towarzyszą jej przez wszystkie wcielenia. Są to byty, które zobowiązały się wspierać duszę w jej ewolucji i które rozumieją jej unikalną ścieżkę rozwoju.
W momencie śmierci ta głęboka więź staje się widoczna i namacalna. Wśród tych przewodników często pojawiają się również dusze bliskich, którzy odeszli wcześniej. Mogą to być członkowie rodziny, przyjaciele czy mentorzy, którzy mieli znaczący wpływ na życie odchodzącej osoby. Ich obecność przynosi poczucie ciągłości i potwierdzenie, że śmierć nie jest końcem, lecz transformacją i przejściem do innego stanu istnienia. Interesujące jest to, że przewodnicy ci często pozostają niewidoczni dla osób obecnych przy łożu umierającego, ale sam umierający może być ich świadomy nawet przed fizycznym odejściem. To tłumaczy zjawisko, gdy osoby w ostatnich chwilach życia zaczynają mówić do niewidzialnych postaci lub wyciągać ręce w przestrzeń, jakby witając kogoś, kogo inni nie mogą zobaczyć. Energia tych duchowych przewodników ma zdolność łagodzenia przejścia. Tworzą oni swego rodzaju energetyczny korytarz, który pomaga duszy w poruszaniu się między wymiarami. Jest to podobne do tworzenia mostu między różnymi stanami świadomości, co pozwala na płynne i harmonijne przejście. W tradycjach wielu kultur istnieją odniesienia do tych pomocników. W buddyzmie tybetańskim na przykład mówi się o świetlistych istotach pojawiających się w bardo, stanie pośrednim między śmiercią a odrodzeniem. W chrześcijaństwie wspomina się o aniołach, którzy przychodzą, by zabrać duszę do nieba. W tradycji egipskiej przewodnikiem był Anubis, który prowadził duszę do sądu Ozyrysa. To, co łączy te różne tradycje, to rozpoznanie, że przejście między życiem a śmiercią nie jest samotną podróżą. Istnieje cała struktura wsparcia, złożona z bytów, które rozumieją proces i są w stanie zapewnić duszy niezbędną pomoc i orientację. Moment spotkania z tymi przewodnikami jest często opisywany jako przełomowy w całym doświadczeniu śmierci. Jest to punkt, w którym dusza zaczyna w pełni rozumieć, że to, co postrzegała jako koniec, jest w rzeczywistości początkiem nowego etapu istnienia. Przewodnicy pomagają w tym procesie akceptacji i transformacji, pokazując, że śmierć nie jest unicestwieniem, lecz przejściem do szerszej rzeczywistości. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów doświadczenia pośmiertnego jest okres, który można określić jako sen, który nie kończy się. Szczególny stan, w którym dusza nadal wierzy, że doświadcza zwykłego snu, podczas gdy w rzeczywistości przeszła już do innego wymiaru istnienia. Ten fenomen jest kluczowym elementem przejścia, który pomaga świadomości stopniowo zaadaptować się do nowej rzeczywistości. W pierwszych momentach po opuszczeniu ciała fizycznego dusza często pozostaje w stanie, który przypomina marzenie senne. Jest to swego rodzaju bufor ochronny, który łagodzi szok związany z przejściem między wymiarami. Świadomość, przyzwyczajona do interpretowania doświadczeń przez pryzmat fizycznej rzeczywistości, naturalnie sięga po znane jej ramy odniesienia, a najbliższym odpowiednikiem tego nowego stanu jest dla niej właśnie sen.
Ten sen ma jednak pewne charakterystyczne cechy, które odróżniają go od zwykłych marzeń sennych. Przede wszystkim jest on niezwykle jasny i wyraźny. Kolory są intensywniejsze, dźwięki czystsze, a emocje głębsze niż w typowych snach. Dusza zachowuje pełną świadomość i zdolność logicznego myślenia, mimo że nadal interpretuje swoje doświadczenie jako sen. Co więcej, ten stan charakteryzuje się niezwykłą płynnością i elastycznością. Myśli duszy natychmiast manifestują się w jej otoczeniu, tworząc krajobraz oparty na jej oczekiwaniach, wierzeniach i głębokich pragnieniach. Jest to rzeczywistość reagująca na świadomość w sposób natychmiastowy i bezpośredni, coś, co w fizycznym świecie jest niemożliwe. Tradycje duchowe Wschodu, szczególnie buddyzm tybetański, określają ten stan jako pierwszą fazę bardo, stan pośredni między śmiercią a kolejnym wcieleniem. W tybetańskiej Księdze Umarłych opisany jest on jako okres, w którym dusza może doświadczać iluzorycznych wizji wynikających z jej własnych mentalnych nawyków i tendencji. Z czasem jednak dusza zaczyna dostrzegać subtelne różnice między tym stanem a zwykłym snem. Pierwszym sygnałem jest brak przebudzenia. W normalnych warunkach sen kończy się, a śniący powraca do stanu czuwania. Tutaj jednak nie następuje tradycyjne przebudzenie. Zamiast tego świadomość zaczyna zauważać, że ten sen ma inną jakość, jest bardziej stabilny, spójny i trwały. Kolejnym wskaźnikiem jest niezwykła kontrola, jaką dusza ma nad swoim doświadczeniem. W typowych snach kontrola jest ograniczona, a wydarzenia często rozwijają się chaotycznie lub nieprzewidywalnie. W tym stanie natomiast dusza odkrywa, że może świadomie kształtować swoje otoczenie i doświadczenia poprzez samą intencję. Stopniowo pojawia się też świadomość braku fizycznych ograniczeń. Dusza odkrywa, że może poruszać się bez wysiłku, przenikać przez obiekty, które w fizycznym świecie byłyby przeszkodami, czy przemieszczać się z niezwykłą szybkością z jednego miejsca do drugiego. Te możliwości wykraczają poza typowe doświadczenia senne i stają się wskazówką, że rzeczywistość, w której się znajduje, rządzi się innymi prawami. W miarę jak te obserwacje się kumulują, dusza zaczyna rozumieć, że to, co początkowo interpretowała jako sen, jest w rzeczywistości czymś znacznie głębszym. Jest to moment przebudzenia do prawdy o jej nowym stanie istnienia. Moment, w którym iluzja snu ustępuje miejsca świadomości przejścia do innego wymiaru. Ten proces uświadomienia nie jest jednak natychmiastowy ani uniwersalny w swoim przebiegu. Jego tempo i intensywność zależą od wielu czynników, w tym od stopnia duchowego przygotowania osoby przed śmiercią, jej wierzeń i oczekiwań dotyczących życia po śmierci, a także okoliczności samej śmierci. Osoby, które za życia praktykowały medytację, kontemplację czy inne formy rozwoju duchowego, często przechodzą przez ten etap szybciej i z większą świadomością.
Ich umysły, przyzwyczajone do obserwowania własnych procesów myślowych i rozróżniania między różnymi stanami świadomości, są lepiej przygotowane do rozpoznania prawdziwej natury tego doświadczenia. Z drugiej strony, osoby silnie przywiązane do fizycznej rzeczywistości, które nie rozważały możliwości istnienia poza ciałem, mogą pozostawać w tym stanie iluzji dłużej. Ich umysły, szukając punktów odniesienia, mogą uporczywie interpretować nowe doświadczenia przez pryzmat znanej im rzeczywistości. Niezależnie jednak od indywidualnego tempa tego procesu, dla każdej duszy nadchodzi moment, w którym iluzja snu zostaje przełamana. Jest to moment głębokiego przebudzenia, w którym dusza w pełni uznaje swoją nową rzeczywistość. Ten moment często opisywany jest jako doświadczenie olśnienia czy epifanii, nagłego, wszechogarniającego zrozumienia, które zmienia całą perspektywę duszy. To przejście od iluzji do świadomości nie jest jednak końcem podróży, lecz raczej jej prawdziwym początkiem. Gdy dusza rozpoznaje swój nowy stan, otwierają się przed nią kolejne etapy pośmiertnej podróży. Etapy, które prowadzą do głębszego zrozumienia natury rzeczywistości i własnego miejsca w kosmicznym porządku. Ten sen, który nie kończy się, służy więc jako swego rodzaju łagodne wprowadzenie do życia po życiu, most między znanym a nieznanym, który pozwala duszy stopniowo przystosować się do nowej rzeczywistości bez traumatycznego szoku nagłego przejścia. W procesie pośmiertnej podróży duszy pojawia się niezwykły fenomen, który w wielu tradycjach duchowych opisywany jest jako duchowy pokój lub strefa przejściowa. Jest to szczególna przestrzeń, która często przypomina fizyczne miejsce, w którym nastąpiła śmierć, ale jednocześnie posiada subtelne cechy wskazujące na jej niematerialną naturę. Ten etap stanowi kluczowy element adaptacji duszy do nowej rzeczywistości. Duchowy pokój nie jest przypadkowym konstruktem. Jest on świadomie tworzony przez duszę jako przestrzeń bezpieczeństwa i komfortu. Gdy świadomość opuszcza ciało fizyczne, naturalnie dąży do utworzenia punktu odniesienia, czegoś znajomego, co pomoże jej zachować poczucie tożsamości i ciągłości. Dlatego właśnie tak często dusza tworzy eteryczną replikę miejsca, które było jej znane za życia. Ta przestrzeń przejściowa ma wyjątkowe właściwości. Na pierwszy rzut oka może wyglądać niemal identycznie jak fizyczny pokój, z tymi samymi meblami, przedmiotami osobistymi, a nawet drobnymi szczegółami, takimi jak wzory na tapetach czy położenie książek na półkach. Jednak przy bliższej obserwacji ujawniają się subtelne różnice. Przedmioty mogą emanować delikatnym światłem, kolory wydają się głębsze i bardziej nasycone, a granice między obiektami są mniej wyraźne, jakby wszystko było stworzone z tej samej energetycznej substancji. Co najciekawsze, ten duchowy pokój jest plastyczny i reaguje na myśli duszy. Elementy otoczenia mogą się zmieniać lub przekształcać zgodnie z wewnętrznymi stanami świadomości. Jeśli dusza skupi się na konkretnym wspomnieniu, pokój może stopniowo przekształcić się w miejsce związane z tym wspomnieniem. Ta plastyczność odzwierciedla fundamentalną prawdę o rzeczywistości pozafizycznej. Jest ona znacznie bardziej responsywna na świadomość niż świat materialny. W wielu relacjach z doświadczeń śmierci klinicznej pojawia się opis tego zjawiska. Osoby, które powróciły, często opisują, jak znajdowały się w przestrzeni przypominającej ich pokój lub salę szpitalną, ale jednocześnie były świadome, że nie jest to fizyczna lokalizacja. Mówią o szczególnej jakości światła, które zdawało się emanować z wnętrza przedmiotów, oraz o poczuciu, że przestrzeń ta istnieje poza czasem. Ten duchowy pokój pełni kilka istotnych funkcji w procesie przejścia. Przede wszystkim stanowi on swego rodzaju dekompresję, strefę, w której dusza może stopniowo przystosować się do nowych warunków istnienia. Podobnie jak nurek musi zatrzymać się na pewnych głębokościach podczas wynurzania, aby uniknąć choroby dekompresyjnej, tak dusza potrzebuje przestrzeni przejściowej, aby dostosować się do radykalnie odmiennych wibracji i częstotliwości niematerialnego wymiaru. Po drugie, duchowy pokój służy jako przestrzeń integracji i przetwarzania. Tutaj dusza ma możliwość zrozumienia tego, co się właśnie wydarzyło. Faktu, że opuściła ciało fizyczne i wkroczyła w nowy etap istnienia. Jest to miejsce, gdzie może ona przepracować wszelkie emocje związane z tym przejściem. Smutek z powodu opuszczenia bliskich, poczucie niedokończonych spraw, czy też ulgę po długiej chorobie. Trzecią funkcją tej przestrzeni jest zapewnienie punktu spotkania z duchowymi przewodnikami i bliskimi, którzy odeszli wcześniej. W tym znajomym otoczeniu dusza czuje się bezpiecznie i jest bardziej otwarta na spotkanie z tymi bytami, które przychodzą, aby pomóc jej w dalszej podróży. Czas spędzony w duchowym pokoju jest różny dla różnych dusz i zależy od wielu czynników. Osoby, które były duchowo przygotowane na śmierć, często przebywają tam krócej, gdyż są gotowe na szybsze przejście do kolejnych etapów. Z kolei ci, którzy odeszli nagle lub z silnym przywiązaniem do życia fizycznego, mogą potrzebować dłuższego okresu adaptacji. Warto zauważyć, że duchowy pokój, choć przypomina fizyczną przestrzeń, nie jest ograniczony prawami fizyki. Jego granice są płynne, a dusza może odkryć, że poprzez samą intencję jest w stanie przekroczyć ściany pokoju i eksplorować szerszą rzeczywistość. To odkrycie często stanowi kolejny krok w pośmiertnej podróży. Moment, w którym dusza zaczyna rozumieć, że nie jest już ograniczona parametrami fizycznego świata.
W miarę jak dusza zyskuje większą świadomość swojego nowego stanu, duchowy pokój zaczyna się transformować. Może on stopniowo rozszerzać się, ukazując nowe przestrzenie i wymiary, lub też powoli zanikać, ustępując miejsca bardziej abstrakcyjnym i niematerialnym krajobrazom. Ta transformacja odzwierciedla rozwijającą się świadomość duszy i jej gotowość do wkroczenia w głębsze aspekty pośmiertnej rzeczywistości. Koncepcja duchowego pokoju jako przestrzeni przejściowej pojawia się w różnych formach w wielu tradycjach duchowych. W buddyzmie tybetańskim mówi się o pierwszym bardo, gdzie świadomość tworzy iluzoryczne rzeczywistości oparte na swoich nawykach i tendencjach. W tradycji zachodniej ezoteryki opisywane są astralne mieszkania, przestrzenie stworzone przez duszę jako tymczasowe schronienie po opuszczeniu ciała. Niezależnie od terminologii, duchowy pokój reprezentuje uniwersalny aspekt pośmiertnego doświadczenia, potrzebę ciągłości i łagodnego przejścia między stanami istnienia. Jest on dowodem na to, że przejście między życiem a śmiercią nie jest gwałtownym zerwaniem, lecz raczej płynną transformacją, w której świadomość zachowuje swoją esencję, adaptując się jednocześnie do nowych warunków istnienia. Ostatecznie duchowy pokój jest tylko tymczasowym etapem, przestrzenią przejściową, która służy jako most między znanym a nieznanym. Gdy spełni swoją funkcję, dusza naturalnie podąża dalej, w głębsze rejony duchowej rzeczywistości, gotowa do kolejnych etapów swojej wiecznej podróży. Jeśli te duchowe rozważania poruszyły Twoje serce i umysł, zapraszam Cię do pogłębienia tej niezwykłej podróży. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej wiedzy o tajemnicach istnienia, które wykraczają poza granice fizycznego świata. Zostaw komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami. Twoja perspektywa może być światłem dla innych poszukujących. Pamiętaj, że prawdziwe zrozumienie przychodzi poprzez wymianę myśli i wspólne poszukiwania. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odkryć na ścieżce duchowego przebudzenia. Razem możemy zgłębiać tajemnice, które są częścią każdego z nas.